Witajcie, moi drodzy. W dzisiejszym odcinku przyjrzymy się najnowszej wersji narzędzia FaceFusion 3.1.1. Jest to wiodące narzędzie AI do zamiany i ulepszania twarzy, zarówno na zdjęciach, jak i na nagraniach wideo. Oprogramowanie to zdobywa obecnie uznanie dzięki świetnej wydajności oraz przyjaznemu interfejsowi, co czyni je idealnym zarówno dla profesjonalistów, jak i dla osób początkujących. Dodatkowo zawiera wiele ciekawych funkcjonalności, o których opowiem w dalszej części materiału. Narzędzie to jest całkowicie darmowe i open source, więc możecie bez problemu zainstalować je na swoim komputerze. Jeśli chcecie dowiedzieć się więcej o tym narzędziu, między innymi jak je zainstalować i jak je obsługiwać, to zostańcie ze mną. Zaczynajmy! Wszystkie niezbędne informacje na temat FaceFusion możecie znaleźć na wyświetlanej właśnie stronie. Link do niej umieściłam w opisie. Znajdziecie tu ogólny opis narzędzia, kluczowe funkcje, wymagania systemowe, sposób instalacji, opis interfejsu użytkownika oraz wskazówki dotyczące wydajności. Zachęcam Was do zapoznania się z tymi danymi. Aby rozpocząć pracę z FaceFusion, przejdźmy najpierw przez proces instalacji. Tak jak w przypadku narzędzi Halo czy Live Portrait, o których opowiadałam w poprzednich materiałach, instalację przeprowadzimy przy pomocy platformy Pinokio Computer. Jeśli jesteście już na stronie, kliknijcie przycisk Download i wybierzcie plik odpowiedni dla waszego systemu operacyjnego. Ja korzystam z Windowsa. Po pobraniu pliku wystarczy go wypakować w dowolne miejsce i uruchomić. Środowisko jest bezpieczne, więc jeśli pojawi się ostrzeżenie, wybierzcie Więcej informacji, a następnie Uruchom mimo to. Po chwili pojawi się okno, w którym trzeba wskazać lokalizację instalacji. To tam znajdą się wszystkie składniki, w tym aplikacje, których będziemy używać. Po wybraniu lokalizacji klikamy Save. W tym momencie u większości z Was może pojawić się komunikat o konieczności instalacji dodatkowych komponentów. Wystarczy je zatwierdzić, a program pobierze i zainstaluje je automatycznie. W moim przypadku wszystko jest już gotowe. Teraz przechodzimy do Visit Discovery Page. Wyszukujemy aplikację, którą chcemy zainstalować. Klikamy na nią i wybieramy Download. Następnie wybieramy nazwę i ponownie klikamy przycisk pobierania. Jeżeli wszystkie niezbędne składniki wymagane do instalacji tego narzędzia mamy już zainstalowane, pojawi nam się okienko umożliwiające instalację. Klikamy Install, a następnie po załadowaniu panelu bocznego po lewej stronie kolejny raz musimy kliknąć przycisk Install. W tym momencie rozpocznie się dopiero instalacja FaceFusion. Cały proces może potrwać chwilę, więc wrócę do Was niebawem. Jak widzicie, instalacja dobiegła końca, możemy kliknąć przycisk Done.
Aby wejść do aplikacji z panelu bocznego, wybieramy opcję Run Default. Program przygotuje teraz środowisko i pobierze brakujące składniki. Po zakończeniu możemy kliknąć UI Default. To wszystko. Teraz mamy dostęp do naszego narzędzia. Jeżeli potrzebujecie do testowania zdjęć bądź filmów, to chciałabym polecić Wam w tym momencie stronę pexels.com, na której można znaleźć wiele ciekawych materiałów. Strona ta oferuje darmowe zdjęcia i filmy stokowe, które możecie pobrać bez konieczności zakładania konta. OK. Zaciągnijmy teraz interesujące nas zdjęcie twarzy w polu Source, a w polu Target wprowadźmy nagranie wideo, dla którego dokonamy podmiany twarzy. Aby uzyskać jak najlepszy efekt, starajcie się wybierać obrazy i nagrania wideo, które do siebie pasują. Kluczowe jest dopasowanie twarzy. Jeśli ich kształty będą zbyt różne, końcowy efekt może wyglądać nienaturalnie. Zwróćcie uwagę na jedną ważną rzecz. Za każdym razem, gdy uruchamiacie program, domyślnie ustawione jest przetwarzanie na procesorze zamiast na karcie graficznej. Wykonywanie obliczeń na CPU jest znacznie wolniejsze, więc warto zmienić to ustawienie. Dla porównania, generowanie obrazu, które zajmuje 3 minuty na GPU, na CPU może trwać ponad 30 minut. Przetestowałam to i różnica jest ogromna. Jeśli więc wasza obróbka trwa dłużej, niż się spodziewacie, prawdopodobnie zapomnieliście o przełączeniu tego parametru. Gdy mamy już załadowane zdjęcie i wideo, widzimy po prawej stronie podgląd. Przewijając suwak odpowiadający za podgląd klatek, można szybko sprawdzić efekt generowania. Zwróćcie uwagę, że twarz w podglądzie wygląda na nieco rozmazaną w porównaniu do reszty wideo. Dzieje się tak, ponieważ na tym etapie wykonujemy jedynie podstawową zamianę twarzy. Jeśli chcecie uzyskać ostrzejszy obraz, możecie wykorzystać opcję Face Enhancer. Pamiętajcie jednak, że każda dodatkowa funkcja wydłuża czas przetwarzania, ponieważ program musi przejść przez cały film co najmniej raz na każdą operację. Najpierw wykonywana jest zamiana twarzy, potem program przetwarza wideo ponownie, aby poprawić jakość twarzy. Im więcej funkcji włączycie, tym dłużej potrwa renderowanie. Aby rozpocząć renderowanie wideo, należy przejść w dół strony i kliknąć przycisk Start. Po przetworzeniu plik zostanie automatycznie zapisany w podświetlanej lokalizacji. Jeżeli chcielibyście zapisać rezultat renderowania zdjęcia, możecie to zrobić również klikając w przycisk Start lub z poziomu podglądu kliknąć przycisk Download. Uwaga! Ważna jest kolejność wybieranych funkcji w polu procesory. Na przykład, jeżeli do funkcji zamiany twarzy dodacie najpierw funkcję Face Enhancer, a następnie Expression Restore, to w wyniku renderowania możecie uzyskać mniej szczegółowy obraz, niż gdybyście najpierw wykorzystali funkcję Expression Restore, a następnie Face Enhancer.
Wynika to z tego, że funkcja Expression Restore, która odpowiada za odwzorowywanie mimiki twarzy ze zdjęcia lub nagrania wideo wprowadzonego w polu Target względem zdjęcia wprowadzonego w polu Source, jest funkcją opartą na technologii Live Portrait, która generuje obrazy o niskiej rozdzielczości. W efekcie opcja Expression Restore niweluje poprawki wykonane przez Face Enhancer, co skutkuje mniej szczegółowym obrazem. Kolejną istotną opcją, na którą chciałabym zwrócić uwagę, jest model wzmacniacza twarzy Face Enhancer Model. Domyślnie program korzysta z GFPGAN 1.4. Moim zdaniem najlepsze rezultaty dają jednak modele 256 i 512. Próbowałam również 1024 i 2048, ale twarze stawały się zbyt ostre, wręcz nienaturalne, nawet gdy używałam wideo w 4K. Polecam przetestowanie różnych ustawień, aby zobaczyć, które działa najlepiej dla Was. Gdy wybierzecie dany model po raz pierwszy, program pobierze go w tle. Możecie proces pobierania podejrzeć w terminalu, klikając w CLI. Pamiętajcie, że samo pobieranie może zająć minutę lub dwie, w zależności od wielkości modelu i prędkości waszego internetu. Warto w tym momencie omówić również opcję Face Swapper Pixel Boost. Domyślnie ustawiona jest wartość 128 na 128. Zwiększenie tej wartości poprawia jakość, ale nie jest to ogromna różnica. Moim zdaniem najlepsze efekty dają wartości od 512 do 768. Tak jak w przypadku innych ustawień, warto jest eksperymentować i dostosować ustawienia do własnego projektu. Teraz przewińmy w dół strony. Widoczne tu ustawienia pozwalają dostosować jakość obrazu wyjściowego, jego rozdzielczość oraz liczbę klatek na sekundę. W polu Output Video Quality warto zmienić wartość z 80 na 100, aby jakość obrazu wychodzącego była jak najwyższa. Pozostałe opcje pozostawiam na wartościach domyślnych. Teraz omówmy najciekawsze i najbardziej przydatne procesory. Oprócz wcześniej wspomnianych funkcji Face Enhancer i Expression Restorer mamy do dyspozycji jeszcze kilka innych opcji. Zacznijmy od Age Modifier. Usuńmy zdjęcie z pola Source, a w polu Target dodajmy nowe, które chcemy zmodyfikować. Następnie w zakładce Processors wybierzmy interesującą nas funkcję. Pamiętajcie, że jeśli korzystacie z Face Enhancer, musi ona znajdować się na końcu kolejki. Jak widzicie, pojawił się nowy suwak kierunek modyfikatora wieku. Pewnie się domyślacie, że przesuwając go w prawo, uzyskacie starszą wersję twarzy, a przesuwając go w lewo, młodszą. Działa to zarówno dla wprowadzonych przez nas zdjęć, jak i nagrań wideo. Warto zwrócić uwagę, że stopień zmian może zależeć od jakości i oświetlenia materiału źródłowego. W przypadku zdjęć o niskiej rozdzielczości lub słabym kontraście efekt może być mniej realistyczny.
Eksperymentując z różnymi wartościami suwaka, możecie znaleźć najbardziej naturalny rezultat dla waszego obrazu. Przejdźmy dalej. Kolejną świetną funkcją, którą chciałabym Wam pokazać, jest Face Editor. Jeśli oglądaliście mój poradnik o Live Portrait, w którym można było ożywić statyczny obraz za pomocą nagrania wideo, to pewnie pamiętacie opcję dostosowywania mimiki na wprowadzonych obrazach przy użyciu suwaków. Mam dobrą wiadomość. Podobna technologia jest dostępna również w tym narzędziu. Co więcej, pozwala ona na modyfikację mimiki zarówno na zdjęciach, jak i w nagraniach wideo. Zmodyfikujmy teraz parametry tak, aby nasza postać ze zdjęcia patrzyła się w prawą stronę, miała podniesione brwi i lekko otwarte usta. Jak widzicie, rezultat jest zadowalający. W taki sposób możemy kontrolować ustawienia np. szerokości otwarcia oczu lub ust, kierunek, w którym nasza postać patrzy. Możemy sprawić, aby się uśmiechała i tak dalej. Mamy możliwość również obrócić lub skierować głowę w dowolnym kierunku. Wszystko w zależności od naszych potrzeb. Dodatkowo rozwiązanie to sprawdza się idealnie zarówno dla zdjęć, jak i nagrań wideo. Przejdźmy dalej. Kolejną bardzo fajną funkcjonalnością jest możliwość automatycznego kolorowania czarno-białych zdjęć lub filmów przy użyciu funkcji Frame Colorizer. Wystarczy, że wprowadzicie interesujący Was materiał źródłowy, a program automatycznie nałoży kolory. Co ciekawe, przy użyciu tej funkcji możecie odrestaurować stare filmy lub zdjęcia. Zwróćcie uwagę, że kolory pozostają stabilne przez cały okres trwania filmu. Daje to naprawdę naturalny efekt. Sprawdza się to świetnie zarówno w przypadku filmów, które zawierają ludzi, jak i takich, na których widoczne są jedynie krajobrazy czy budynki. Dodatkowo, funkcjonalność ta może być łączona z innymi opcjami dostępnymi w programie, w zależności od tego, jak zaawansowany efekt chcecie osiągnąć. OK, skasujmy teraz nasze wprowadzone zdjęcie i wyłączmy funkcję Frame Colorizer. Przyjrzyjmy się teraz funkcji Lip Syncer, która służy do synchronizacji ruchu ust. Dodajmy również funkcję Face Swapper i Face Enhancer i zaciągnijmy zarówno obraz źródłowy, jak i przygotowany plik audio w polu Source. Następnie w polu Target zaciągnijmy interesujące nas wideo. Na koniec pozostaje nam przycięcie naszego wideo do długości nagrania audio. Jak widzicie, nasze nagranie audio ma długość 13 sekund, a nasze wideo 16 sekund. W polu Trim Frame wprowadźmy ograniczenie generowania do 325 klatek, gdyż jedna sekunda w przypadku tego nagrania to 25 klatek. Przejdźmy teraz w dół strony i wygenerujmy nasze wideo. Wrócę do Was z rezultatem. Wynik generowania możecie ocenić sami.
Jaki jest wasz ulubiony bohater Marvel Comics? Mój to Superman. Pamiętacie jego motto? Z wielką mocą wiąże się wielka odpowiedzialność. Miłego oglądania.
Moim zdaniem ta funkcja ma spory potencjał. Przy odpowiednim doborze elementów, w tym głosu, można uzyskać naprawdę ciekawe efekty. Na koniec chciałabym krótko opowiedzieć o kilku przydatnych opcjach dostępnych po prawej stronie panelu. Wiecie już, czym jest i jak działa opcja podglądu klatek. Tuż poniżej znajduje się funkcja przycinania klatek, która pozwala określić, które klatki mają zostać wygenerowane. Przesuwając suwak w lewo bądź w prawo, możecie wybrać te klatki, które chcielibyście zobaczyć na efekcie końcowym. Kolejną opcją jest tryb wyboru twarzy. Pozwala on określić, dla których wykrytych twarzy ma zostać wykonana zamiana. Jeśli wybierzecie opcję dla jednej twarzy, zamiana zostanie przeprowadzona tylko dla jednej. Jeżeli w tym wypadku na zdjęciu będzie znajdować się więcej niż jedna twarz, AI bazować będzie na informacji wprowadzonej w polu. Kolejność wyboru twarzy, wybór płci i wybór rasy. Jeśli zdecydujecie się na opcję dla wielu, program podmieni wszystkie wykryte twarze na obrazie. Natomiast wybór domyślnej opcji Reference spowoduje wyświetlenie listy wykrytych twarzy poniżej, dzięki czemu będziecie mogli ręcznie wybrać, dla której ma zostać wykonana zamiana. Opcja Face Mask Types jest bardzo interesującą i przydatną opcją. Domyślnie jest ona ustawiona jako box. Ta opcja daje możliwość kontrolowania marginesów dla maski z każdej strony. Jeśli macie problem z linią włosów, możecie zwiększyć dany margines, aby bardziej dopasować zamianę twarzy. Jeśli na przykład linia włosów wygląda sztucznie, możecie przy użyciu suwaka zmniejszyć pole maski, co odsłoni więcej z oryginalnego obrazu, dzięki czemu przejście będzie bardziej naturalne. Z kolei opcja Occlusion świetnie sprawdza się w sytuacjach, gdy postać na nagraniu lub zdjęciu ma na sobie okulary lub inne elementy zasłaniające twarz. Jej użycie pozwala na lepsze dopasowanie nowej twarzy do oryginalnego materiału, co znacząco poprawia końcowy efekt. Ostatnia opcja Region daje nam możliwość wyboru, które części twarzy mają zostać zamienione. Jest to również całkiem ciekawa opcja. Na zakończenie chciałabym dodać, że FaceFusion to naprawdę potężne narzędzie AI, które pozwala na zaawansowaną zamianę twarzy oraz poprawę jakości zdjęć i nagrań wideo. Dzięki funkcjom takim jak Face Enhancer, synchronizacja ruchu ust czy automatyczne kolorowanie zdjęć możecie uzyskać ciekawe efekty. Pamiętajcie jednak, by odpowiednio ustawić parametry i eksperymentować z różnymi opcjami, aby efekt był jak najbardziej naturalny. Jeśli film okazał się dla Was pomocny, polubcie go i zasubskrybujcie kanał, aby być na bieżąco z kolejnymi materiałami. Dziękuję za oglądanie, życzę Wam miłej zabawy w tworzeniu i do zobaczenia w kolejnych materiałach.